Akademia Wychowania Fizycznego we Wrocławiu zaprasza do podjęcia studiów na kierunkach sport, W F, turystyka i rekreacja, fizjoterapia. w w w kropka a w f kropka wroc kropka p l. Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.
Spotkanie między klubami z Wrocławia i Elche było bardzo ciekawe. Wzięli w nim udział i seniorzy, i młodzi zawodnicy.
Rywalizacja była bardzo wyrównana tutaj. O wyniku przesądziły tak naprawdę dwie ostatnie partie z trzynastu, także tutaj wygraliśmy ten mecz siedem i pół do pięciu i pół. Górą byli nasi juniorzy tutaj, za co im bardzo, bardzo dziękujemy.
Goście z Półwyspu Iberyjskiego podczas pobytu w mieście oczywiście nie tylko grali w szachy, mieli okazję zwiedzić Wrocław i posłuchać utworu Hey Joe w wykonaniu wielu gitarzystów.
Hiszpanie w ramach swojego pobytu zwiedzili Wrocław, przyglądali się, jak był bity rekord Guinnessa w grze na gitarze, także tutaj są bardzo zadowoleni z pobytu i na pewno wrócą w grudniu tutaj do nas na Mistrzostwa Europy, to już też zapowiedzieli.
Pierwszy krok na drodze z Wrocławia do Elche, a raczej z Elche do Wrocławia został postawiony. Współpraca między klubami ma trwać dalej.
Planujemy zawęzić współpracę w najbliższej przyszłości. W przyszłym roku będziemy chcieli tutaj wziąć i pojechać do Hiszpanii, tam do klubu Elche. To jest koło Alicante, także myślę, że mamy bardzo dobre połączenia lotnicze.
Wygrana z Hiszpanami to nie jedyny ostatni sportowy sukces klubu szachowego z Wrocławia. Ogromne wyróżnienie spotkało Dariusza Świercza. Młody szachista wystąpi w reprezentacji Polski podczas szóstego międzynarodowego arcymistrzowskiego turnieju szachowego imienia Unii Lubelskiej.
Gramy z jedną z najlepszych drużyn świata, z reprezentacją Ukrainy w meczu towarzyskim. Mecz odbywa się w Lublinie. Nasz zawodnik został powołany do kadry polskiej, z czego, z czego też bardzo się cieszymy.
Mecz Polska-Ukraina potrwa do niedzieli.
Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l. Akademia Wychowania Fizycznego we Wrocławiu zaprasza do podjęcia studiów na kierunkach sport, W F, turystyka i rekreacja, fizjoterapia. w w w kropka a w f kropka wroc kropka p l.